Witajcie po tej krótkiej przerwie w nagrywaniu. Ostatnio opowiedziałam Wam o moich ulubionych, najtrafniejszych zakupach perfumowych. Dzisiaj natomiast powiem Wam kilka słów na temat zapachów, na temat perfum, po które wyjątkowo rzadko sięgałam, a które mm, zasiliły moją kolekcję w tym roku. Powodów tego jest kilka, w zależności od tego, jaki to jest flakonik, taki też powód się pojawi. I e, króciutko sobie na ten temat porozmawiam. Jeżeli będziecie słyszeć kota, któremu się dzisiaj włączyło wyjątkowe mruczenie. Wróciliśmy do domu, więc koty, słuchajcie, przeszczęśliwe i nie odstępuje nas po prostu ani na krok i non-stop mruczy. Także gdybyście słyszeli mojego Hafisa, to mruczenie w tle to właśnie on. Od jakich by tutaj zapaszków zacząć? Hmm. Może od tych, które, słuchajcie, kupiłam troszeczkę pod wpływem chwili, dlatego że markę Elie Saab bardzo lubię. I nie ukrywam, że tak kolekcjonuję te zapachy, które zostały dla nich stworzone. I w tym roku padło na, poczekajcie, Nuit Noor. To piękne czarne dzieło. Poza tym słyszałam o nich wiele dobrego i pomyślałam sobie, że to musi być coś dla mnie. Zapach bardzo bogaty, esencjonalny, bo macie tutaj akordy drzewne i macie też miodowe i słodkie, i różane, i też przyprawowe, i ciepłokorzenne. To wszystko się tutaj w nich znajduje. Pokażę Wam zresztą flakonik. Tylko cóż z tego, słuchajcie, jak one tak naprawdę są moimi najmniej ulubionymi <laughs> Elie Saab. Naprawdę. Już pomijam tą głębię. Pomijam podobieństwo do innych znanych zapachów. Ja po prostu po nie nie sięgam. Nie mam okazji ku temu, bo jest to zapach dosyć specyficzny, głęboki, ale ja po nie nie sięgam. I zastanawiam się, czy to się w tym roku zmieni. To jest kompozycja zdecydowanie na jesień i na zimę. Mamy już kalendarzową zimę, się rozpoczęła. Zobaczymy, jak się ta nasza współpraca będzie w tym roku układać. Jeżeli nadal tak będzie, że będą sobie stały w szufladzie, to prawdopodobnie się z nimi pożegnam. Tak. I to będzie mój drugi Elie Saab, który ma szansę na to, żeby się u mnie po prostu wymiksować z kolekcji. A szkoda, bo zapach naprawdę ładny. Tylko co z tego, mówię, ja po nie nie sięgam.
To nie jest, słuchajcie, nie traktujcie tego filmu jako tak zwany dekluder, tak, czyli wykluczenie, nie będę, nie będę ich usuwać. Po prostu mówię Wam, jak sprawy stoją. Rzadko po nie sięgam. Kolejny Elie Saab, o dziwo. I to jest z kolei kolekcja, bo one pochodziły z kolekcji Le Parfum. To jest kolekcja Girl of Now i to jest najświeższy, najnowszy wypust, wypust, czyli Rose Petal. Ja miałam bardzo wielkie oczekiwania co do tej kompozycji. Raz, że całą serię uwielbiam, słuchajcie, jeżeli chodzi o Girl of Now. Kiedy patrzyłam na nuty, wiedziałam, że tutaj będzie inaczej. Tutaj jest totalnie zupełnie inaczej. Tutaj nie ma w ogóle, w mojej opinii oczywiście, zupełnie nawiązania do tej całej linii, bo jest bardzo świeżo. Jest bardzo świeżo, jest pudrowo, jest piżmowo, jest różanie. I taki ten zapach jest. Delikatny, świeży, świetny na wiosnę i na lato. I kupiłam sobie, słuchajcie, trzydziestkę. Jak widzicie, no było użycie, było, były one używane, ale w porównaniu do innych pochodzących z Girl of Now, z tej seryjki, jednak najmniej mi się one podobają. One troszeczkę mi przypominają, troszeczkę, słuchajcie, zapach od Lancôme La Vie est Belle Rose Extraordinaire, tak? Ale tamten jest bogatszy, jest intensywniejszy, jest taki, jak to mówią, ma większe ciało, <laughs> takie większe body, nie wiem, w głowie mi się kręci, nie wiem czemu, to chyba z zachwytu. A tutaj jest bardziej wytrawnie, bardziej piżmowo. Jeszcze kot zaczął miauczeć. Cicho. W każdym razie również tutaj sobie obiecałam, że jeżeli po niej nie będę sięgała, to to też będzie kompozycja, która u mnie w kolekcji raczej nie będzie gościła. Ale mówię, dam im szansę, bo ten rok był dosyć obfity, jeżeli chodzi o nowości perfumowe u mnie. I nie ukrywam, że też miałam mnóstwo testowania. Słuchajcie, mnóstwo testowania było. O, kłaczek chyba. Albo co innego. <laughs> Ja Was przepraszam za te atrakcje dzisiejsze. W każdym razie, wracając do nich, no zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. Bardzo na nie czekałam. Nie mogłam się doczekać. Długo musiałam na nie czekać, aż się pojawią w Polsce. Kiedy się pojawiły, yy, słuchajcie, od, od razu pobiegłam i kupiłam, bez żadnego zastanawiania się, obojętnie ile by kosztowało, stwierdziłam, że ja chcę je mieć. No i tak o, tak to wyszło. Yy, kolejna kompozycja. Hmm. Może przejdźmy teraz do Love Potion Sensual Ruby. To jest zapach, który poznałam dzięki jednej z Was z próbki i bardzo mi się one podobały. I zapach nadal mi się podoba. Mimo że ja stronię od kompozycji z Avonu i z Oriflame, jakoś tak, wiecie, nie ciągnie mnie za bardzo w ich stronę. W każdym razie one mi się bardzo spodobały. I zapach dalej mi się podoba. W czym tkwi jednak problem? Ja Wam powiem w czym. Już Wam powiem, już Wam pokazuję. <laughs> Powiem Wam. W tym. W tym. Ja za każdym razem, kiedy sobie pomyślę, że ja muszę się mocować <laughs> tą rzeczą tutaj, to jestem wściekła. Po prostu robię się wściekła. I mi przechodzi wszelka ochota na ich używanie, mimo że kompozycja jest naprawdę śliczna. Bo jest ona, poczekajcie, sobie tutaj wypisałam, kwiatowa, owocowa, waniliowa i drzewna. Jest śliczna. Jest naprawdę śliczna i po tym roku, kiedy one, prawie roku, kiedy one tam sobie stały w tym kartoniku, były używane, owszem, nie powiem, że nie, ale powinny być używane <laughs> częściej i już powinno ich tutaj nie być. A jednak zużycie jest mimo wszystko małe. Dlatego ja pewnie przy Was wyrzucę to coś. Sio. I będę trzymała po prostu je w ten sposób. Może jakąś y, zatyczkę znajdę, coś miłego, sympatycznego, ale ten szpic powoduje, że ja po nie po prostu nie sięgam, bo się wkurzam za każdym razem, kiedy mam to ściągnąć. Na wizji dzisiaj był pierwszy i ostatni raz. Tak burczy mi w brzuchu, przepraszam. Kolejne, o których chcę Wam powiedzieć dzisiaj. Boże, <laughs> straszne! Jadłam i może dlatego, <laughs> nie wiem, bo głodna jest, na pewno nie jestem. Słuchajcie, kolejne. Też w takim klimacie utrzymanym, pudrowym, piżmowym jest to Shahd od Lattafy. Ja nie znałam tego zapachu. On praktycznie, słuchajcie, nie był pokazywany. Nie wiem czemu. I ja tak sobie wymyśliłam, że wiecie, może znajdę jakąś perełkę, tak, może to jest właśnie to. I to jest niewątpliwie perełka, ale niekoniecznie dla mnie, dlatego że one są dla mnie zbyt pudrowo-piżmowe. W ogóle jest to zapach, poczekajcie, żółtokwiatowy, drzewny. No właśnie, piżmowy i pudrowy, ale piżmo, ten, to piżmo i puder na mnie dosyć mocno wybrzmiewają. Buteleczka jest śliczna, słuchajcie. I kompozycja też. Psiknę w powietrze, zobaczcie jak mało. No mało, no mało.
I one są naprawdę ładne. Te żółte kwiaty na początku wiodą prym. Bardzo, bardzo mocno, bardzo intensywnie, ale jednak połączenie żółtych, żółtych kwiatów, nut, akordów piżmowych i pudrowych, to, to jest coś nie dla mnie. One są również bardzo suche, bardzo takie wytrawne. To nie są perfumy słodkie. Czasami się mnie pytacie, bo wiecie, ja jestem miłośnikiem zapachów słodkich. <laughs> Czasami się mnie pytacie, czy mogę coś polecić niesłodkiego lub mniej słodkiego. To jest coś, słuchajcie, dla Was. Jeżeli lubicie piżmo, jeżeli lubicie puder, jeżeli lubicie żółte kwiaty, to będzie coś dla Was. One mają dobre parametry. Ale jakoś się nie możemy zgrać, słuchajcie. No nie możemy. I tutaj też jest bardzo duża szansa na to, że one po prostu sobie pójdą w świat. Oczywiście wiosną znowu je sprawdzę, będę je testować. Ale nie wiem, nie wiem. Profil zapachowy mi nie odpowiada, wiecie? Jednak to nie jest to, co ja lubię. Ja lubię coś w tym stylu, co Wam teraz pokażę. Na przykład lubię Rihannę. I to jest prezent. Dostałam je od Marzenki. Tyle tylko, że również po nie sięgałam dosyć rzadko. A to dlatego, że... Dlaczego ja po nie sięgałam? Może dlatego, że skończył się nam powoli sezon, ten taki zimowy. Nie pamiętam dokładnie, kiedy do mnie przyszły one. Ale na pewno to też była taka nawałnica, że tak powiem, <laughs> związana z testowaniem. I nie znalazłam tam po prostu na nich za dużo miejsca. A zapach, już Wam też czytam, jest kwiatowy, owocowy, waniliowy i drzewny. I to czuć. Piękny, bogaty, intensywny. A teraz jak tak wącham, z całą pewnością z takim arabskim pierwiastkiem, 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 może dobrze nie pierwiosnkiem. Teraz to czuję. Teraz to czuję. One wcześniej były na mnie słodsze, a teraz właśnie, co to może być? Nie wypisałam sobie nutek, ale nawet jak tak wącham, niewątpliwie jest tutaj coś, co sprawia, że od razu jesteście niemalże w stu procentach przekonani, że to jest zapach arabski. I tutaj nie chodzi o, słuchajcie, nie chodzi mi o markę arabską, która e, wypuściła zapach europejski, tak? Nie, nic z tych rzeczy. One mają dla mnie taki właśnie wydźwięk kompozycji typowo arabskich. Może się podobać, nie musi się podobać. Ciężko mi się na ich temat, słuchajcie, tak naprawdę wypowiedzieć, bo mówię, nie nosiłam ich jakoś tak dłużej niż kilka dni. Więc zobaczymy, co takiego będzie. Na pewno kiedy one do mnie przyszły od niej, to byłam e, przeszczęśliwa. Zresztą e, z tej próbki, kiedy je testowałam, też one mi się bardzo podobały. Dzisiaj odbieram je zupełnie inaczej.
Dobrze, to je chowamy sobie tutaj. Niech one tam idą. I kolejny zapach również od Marzenki. Pamiętacie? Ślicznota. I to jest yy, Shahrazad. Ja wcześniej mówiłam Shahrazad, nie? Shahrazad. Ard Al Zaafaran. Tamte wcześniejsze też były od tej marki. Zobaczcie, jak ładnie one wyglądają. Zresztą w opis Wam wrzucę wszystkie nazwy. I to jest zapach, który mocno przykuł moją uwagę. I to jest <laughs> zapach, z którym nie trafiłam, że tak powiem, w porę roku. Ja myślałam, że one będą dobre na końcówkę zimy, początek wiosny, ale powiem Wam, że one są tak mocne i tak intensywne, że to jest zdecydowanie jesień i zima dla mnie. Zdecydowanie. Teraz, kiedy, bo wiecie, jak to jest z nimi. Im dłużej stoją, tym stają się lepsze, intensywniejsze, bogatsze. I tak się też stało tutaj. Wcześniej nie wyczuwałam zbyt mocno takiej nuty agarowej, udowej. Teraz to czuję nawet teraz. Teraz to czuję nawet teraz. Nie nagrywałam tydzień, ponad tydzień. Ale to wiecie, po świętach jeszcze śledzik mnie męczy, jak to mówią. Chociaż może nie, nie wydawać się. <laughs> W każdym razie jest to zapach waniliowy, pikantny, drzewny i udowy. I ten ud czuć, o jak bardzo go czuć tutaj dzisiaj. I zapewne są tutaj też kwiaty, ponieważ te kwiaty również dosyć mocno, intensywnie wyczuwam. I jest wanilia, jest ud. Słuchajcie, to jest jeden z tych zapachów takich bardzo bogatych. Zatem z całą pewnością powinnam po nie sięgnąć teraz i będę sięgać. Nawet ich, słuchajcie, nie chowam do szuflady, będą stały na komodzie i będę po nie sięgała i zobaczymy, co wtedy Wam na ich temat powiem. Mają duży potencjał z całą pewnością. Buteleczka jest śliczna, zapach bardzo bogaty, głęboki, intensywny. Zobaczymy, jak będzie z parametrami, jak się będzie zmieniał. Chciałam powiedzieć do trumienki, no bo słuchajcie, to trochę tak wygląda, nie? <laughs> Dobra. Specyficzne poczucie humoru od rana mam. Kolejne. I tutaj. Tutaj, kiedy one do mnie przyszły, mowa o Qissa Pink, byłam zawiedziona ich parametrami. Później parametry się poprawiły Później były troszeczkę przeze mnie używane i skończyły w szufladzie. I nie wiem dlaczego, słuchajcie, w tej szufladzie skończyły, powiem Wam szczerze, naprawdę nie wiem, bo zapach jest przyjemny, nieinwazyjny, słodziuszny. Poczekajcie, co my tutaj mamy w nim? Gdzie ja je sobie wypisałam? Wypisałam, tak, waniliowy, słodki, kokosowy, pudrowy. No cóż tutaj mogłoby mi przeszkadzać, cóż mogłoby mnie drażnić? Zupełnie, totalnie nie wiem, dlaczego ja po nie nie sięgam częściej. Może to ten róż, ja nie lubię, <laughs> nie przypadam za takim kolorem tutaj, ale kiedy je też wącham w ten sposób, dużo wanilii i jest ta nuta kokosowa, zdecydowanie jest. Kiedy je puszczę w powietrze, jest to bogactwo, którego brakowało wcześniej. Nie wiem, dlaczego po nie nie sięgam, słuchajcie. Naprawdę nie wiem. Nie wiem. Dlatego one również będą miały swój teścik, jeżeli ciągle będą stały w szufladzie, w kartoniku. Pewnie się z nimi pożegnam. Taki los. Taki los. Wiecie, nie zaiskrzyło między nami od samego początku i później to było takie troszeczkę przekonywanie siebie na siłę. I chyba ostatnia kompozycja, tak jak patrzę, miało być siedem, którą chcę Wam pokazać, jest When Soul Gets High od Paris Corner. I to był zapach, do którego zakupu skłoniła mnie Paulina. Bardzo pięknie na ich temat opowiadała i sobie pomyślałam, że to może być coś dla mnie. Wyciągnijmy je. Tak się prezentuje, oj, przepraszam, flakoniczek. To jest takie trochę irytujące, bo takie wysokie dźwięki wydaje ten łańcuszek. Właśnie coś się tutaj zaplątało. W każdym razie jest to zapach słodki, ambrowy, ciepłokorzenny, miodowy i tytoniowy. I to wszystko w nim czuć. On jest bardzo aromatyczny, bardzo intensywny również, mocny, dziwny. Tak, bo jest bardzo przyprawowy i ta przyprawowość nie zawsze może, słuchajcie, się spodobać, ale jest jednocześnie słodki. U mnie wybija później miód. Taki bardzo przyjemny miód. Nie jest to taki miód, taki jakościowy jak w Jury od Kajal, nie.
Nie są one do siebie podobne. Mogłyby stać powiedzmy na tej samej półce, bo tam jest przyprawowiec i tu jest przyprawowiec, ale jednak tam ta róża, która się znajduje, mówię o jury, robi, słuchajcie, robotę i zdecydowanie częściej i chętniej sięgam po zapach od Kajal. Natomiast tu jest ta eksplozja, ten wybuch, ale one później na mnie tak, wiecie, dziwnie przygasają, bo jest eksplozja, czasami tak jest w niektórych kompozycjach, że jest eksplozja, trwa, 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 trwa i tak jakby, <laughs> słuchajcie, kończyło się paliwo i mówiąc brzydko, dętka się robi. I one tak właśnie na mnie pracowały, kiedy ich używałam wcześniej. To mnie trochę zniechęciło, dlatego je odstawiłam, ale spróbuję zobaczyć tej zimy, jak nam się będzie razem nosiło, współpracowało. Jeżeli będzie porażka, cóż, także pójdą prawdopodobnie w świat, bo ja nie chcę trzymać u siebie zapachów, słuchajcie, po które nie sięgam. Zresztą wiecie, że od czasu do czasu robię takie filmy, gdzie perfumy, po które po prostu nie sięgam, idą sobie. Nie dlatego, że są brzydkie, tylko dlatego, że po prostu ich nie używam. A nie chcę mieć u siebie zapachów, po które nie sięgam. Także tak to mniej więcej by, słuchajcie, wyglądało. Jestem przekonana, że Wy również macie u siebie flakoniki, które kupiliście w tym roku, z którymi mieliście różne nadzieje, które Wam się podobały na początku, które kupiliście z polecenia. Motywów naprawdę jest mnóstwo, nie trzeba ich wszystkich wymieniać, ale faktem jest to, że po nie nie sięgacie albo sięgacie bardzo, bardzo rzadko. Napiszcie proszę w komentarzach, pochwalcie się, cóż takiego trafiło, ale nie trafiło do końca we wasze piękne serca perfumowe. Chętnie poczytam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Gdybyśmy się nie widzieli, to udanego <laughs> Sylwestra, choć przypuszczam, że coś tam dla Was zmajstruję, skonstruuję, jestem w domu, mam trochę więcej czasu. W każdym razie wszystkiego dobrego, kochani, w nowym roku, w nadchodzącym nowym roku. Niech przyniesie Wam piękne, wspaniałe odkrycia perfumowe, takie, których nie będziecie musieli chować do szuflady, takie, po które będziecie sięgać często i które będą Wam każdy dzień umilać, bo po to są właśnie perfumy. Pozdrawiam. Pa!